E, może jednak te drzwi. Wyścigi! Źle wspominam te wyścigi, ale w końcu mi się udało. E, I co niby, mam jeszcze dokończyć wyścig? A nie, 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 nie. O, zawracaj! Uuu. Nie mam zamiaru. Halo. Już teraz to pięknie się zrobiło. A Jezu. E... Jak brak danych? Niby jak mam stąd <laughs> wypłynąć? Czekajcie. Jakieś drzwi. Zacięło mi się. Jezu. Mm. Czekajcie. O, o, o. No właśnie na to wcześniej nie wpadłam. Eee, teraz powinno być w porządku. Nie, znowuż tu. Aj. Okej, wyjście. Tak, dokładnie. To jest to, czego ja chcę. Oczywiście pierwsze nagrywanie po powrocie i <laughs> już muszę mieć takie problemy. E, Okej, ładnie jest. Tak. A, to tak działało. Ja już nawet nie pamiętam, wiecie, jak co działało, co z czym się w ogóle jadło. O, jakaś wiadomość. Ups. Ups. A, znowu te kosmity.
We have to protect them.
E, a pierwsze to...
Hiya, Jade. If you're interested, I'll put a new pearl up for grabs. You'll never get this one, though. I've been practicing day and night. You ain't getting even one disc through.
Francis! Pamiętam, to, to było ciężkie. Ej, no, gdzie ty jesteś? E, no tak, zdjęcia. Na pewno mogę mu robić zdjęcia. Au.
Okay, I won't let him out of my sight.
Aha, czyli już go mam. Q. I Q. I teraz...
Gotcha!
Znowu ja po prostu, wiecie, nie, nie, nie ogarniam, co się do końca dzieje. Q, napraw mnie tam. Aha, bo ja muszę mu odrywać te kawałki. No, płyń mi tu, Jade.
Hey, he won't stop wiggling around.
No wybaczcie, no przez przypadek mi się w was trochę trafiło.
Okay, I've got a visual.
Aj. Dobra, bo to się tak robiło. Aj, nie mogę się, wiecie co?
Look at him, little boy.
Trochę połapać ze sterowaniem.
We're gonna get him if it kills us.
Dobra, odpadł mu kawałek znowu. No, aj, aj. A Jezu.
There, don't move.
Okej. Aj, ale mogłabym, wiecie, tak ściepko uciec. Dobrze, że mam dużo tych naprawczych podów. Aj, aj, nie, nie zdjęcia. Aj, mi się myli, <laughs> wiecie co? W sumie myli mi się zdjęcie z atakiem. Okej. Już powoli jest coraz lepiej. Już tam mu nie, niewiele zostało. No. Aj. Jezu. Ale to musi się śmiesznie oglądać, naprawdę. Ale perełką nie pogardzę. Mam dwadzieścia cztery perły. Jeszcze dużo pereł mi chyba brakuje, jeśli się tak zastanowię. Czy wszystko już mam pozapisywane? Okej, dobra. To jest pytanie za sto punktów, za którym razem uda mi się to przeskoczyć. Wow. Ekran w tej grze bardzo lubi mi szaleć. Dobra. Okej, udało się. Może nie do końca tak jak chciałam, ale całkiem sprawnie. Um, dobra, gdzie ja dokładnie muszę iść? Wow, dobra, nie straszcie mi rybki. Chyba tu, co? To powinno być okej. Kanał główny. Tak. No najgorsze jest to właśnie, że nie do końca pamiętam, co, gdzie byłam, co zrobiłam, prawda? Yy...
Już zapomniałam, że w sumie korzystając z poduszkowca mi jest dużo łatwiej z niego korzystać, kiedy nie używam myszki. Tam, na pewno tam. Nie, to wyścigi, kurczę. Raczej wyszłam od innej strony. To na, naprzeciwko. Dobra, za drugim razem trafiłam. Do dzielnicy pieszych. No bo do barakudy muszę iść, bo... E, ci z Iris czekają. A ty, Double, w ogóle masz coś do powiedzenia? Double H, musimy przerwać tę masakrę. Masz całkowitą rację, panno Jade. Ale oni są zbyt niebezpieczni. Musimy wrócić do Iris i przekazać bieżące info zespołowi. Okej. W sumie nic ciekawego. Musimy robić, co robiliśmy. Halo, już kupiliśmy gazety wszystkie, nie? U, witam. Zanim zaczniemy, zajmiemy się interesami. Proszę o włożenie karty kredytowej do dekodera celem identyfikacji konta.
Account identification. Okay.
Okej. Cześć. Cześć. Jakiś problem z twoim członkowskim? E, nie, nie, wszystko jest okej. Bomba, powodzenia. A dobra, już śpiącej bezpiecznie perły nie będę pytać. <laughs> W sumie fajnie jest też to, że oni reagują na te informacje, tak? Co prawda nie wiem, czy trzyosobowa mm, pikieta cokolwiek da, ale wiadomo, że jest to... No dobra, to jest trochę więcej. Trochę ludzie się, wiadomo, tutaj y, burzą na to, czego się dowiedzieliśmy na temat y, oddziałów Alfa. Co ty masz na tej tabliczce? A! Wykazał się inwencją. Dobra. Dobra. Mhm. O, Francis właśnie, on jest. Mogę raz, wiecie co? A myślę, że raz spróbuję. E, tylko, że najpierw sobie tutaj zapiszę. Mm, myślę, że raz mogę spróbować e, z nim zagrać i wam pokazać. Ostatnio jak zdobywałam perłę, to chyba wam nie pokazywałam, bo ja wtedy sama to robiłam. Ale wątpię, że mi się uda, <laughs> bo ja już nie pamiętam. Mm, nie, tego też jeszcze nie wiem do końca. Tam jest jakiś M-dysk, ale nie kojarzę, żebym ja hasło do tego dostała czy coś. A może ja po prostu z nim muszę pogadać. Hej Francis, hej Jade, zagramy partyjkę? No to strzelmy partyjkę. Doszedł mój e-mail, teraz możemy zagrać o prawdziwą kasę. Lojalnie ostrzegam, dużo ćwiczę. A, a nie, czekajcie. Najpierw postawię sobie... Nie! No, od razu musiałam tysiąc postawić.
O, oczywiście ja już nic... Ten... Ej, to jest ta sama muza. Już przegrałam. To było trochę smutne. Y to jest ta, ta, ta sama y, muza, która jest przy wyścigach. Ja ją po prostu uwielbiam. Jezu. Coś mi nie idzie. <laughs> Przegrałam. Tysiąc. E, wiecie co ja mówię? Ja to chyba znowu <laughs> ogarnę. Perłę na głowie. E, ja to znowuż ogarnę, no wiecie, poza ekranem. Mm. Nie martwcie się, nic od was nie chcę. Dobra, idziemy do Irisów. Bo co tu jest? Uuu, koza. Czasy się zmieniają, wiesz? Być może, ale na mnie już nie licz. Okej, wiecie co, ja tak nie, nie do końca pamiętam, o co z nim chodziło. O Jezu. Już nie pamiętam kodów, niczego. Wstyd straszny. Aha, dobra, tutaj mogę wejść. A ty coś ciekawego? O nie. A, z nim coś graliśmy. A w kubki chyba graliśmy, nie? Ale my już wygraliśmy. Mm, Okej. Pchnij. A Double H? <laughs> On się w ogóle mieści w tej szafie. Dobra, kryjówka Iris. Czyli znowu pchamy fabuły trochę do przodu.
Ah, J double H, perfect timing. We've been waiting for you. There's someone here that would very much like to meet you. Governor, please allow me to introduce you to our...
Yes, we already know each other, through email.
Your help has been a great service to us, Governor.
Without those codes, we wouldn't have been able to do anything.
I am overjoyed to finally be able to meet you face to face, Jade. Your reports have had a large impact on the population. Just a little more effort, and I'm sure we'll be able to count on the support of all Hillians to rid our planet of the Alpha sections and the D O Ms. Here, this will be useful in continuing your fight.
Thank you. This will help us find those that have disappeared, if it isn't already too late.
Nice job, Yates.
Okej, dostaliśmy dostęp przez... Dostęp przez skwer fontanny. Um, nawet wiem, gdzie to jest. Wciąż ciekawa jestem, czy w końcu nam się uda Page'a uratować, bo biedaczek zabrany, a ja w sumie bardzo go lubiłam.
Wild Boar calling Iris.
The, the chief, he's alive! It's incredible!
Your chief? Had he disappeared?
Taken by the Alpha sections. We haven't heard anything from him for weeks.
Wild Boar calling Iris. Wild Boar calling Iris.
Hey, that's my uncle! Page!
Your uncle? Our chief?
He communicates with you by radio.
Security measure. Until now, nobody knew his real identity.
Page! Is that you?
He can't hear you, Jade. Quiet, everyone. He'll call back. Don't make a sound.
Wild Boar calling Iris. I don't have much time. They're everywhere. They've taken me to the moon. Here are my instructions. Get this message to Jade, your new reporter. Read the M-disc that I gave you and find the ship. Read the M-disc and find the... They're coming! Ah!
He gave you an M-disc?
Just before they kidnapped him.
Listen, Jade. This ship is essential. It's the missing element from our plan. If you find it, we have a chance to succeed. Page is being held prisoner on the moon, probably with the other victims. You have to go there. Nino has a plan. Here's what we'll do.
They use a long-range transmitter to broadcast their propaganda from the moon. We can strike them where it hurts by broadcasting your reports on their own screens using this long-range transmitter.
That's an excellent plan. You find Paige's ship. You go to the moon. You wrap up your report. You take control of the transmitter. You broadcast the report. The population rises up.
And that's the end of the Alpha sections.
What does Carlson and Peters think?
They say that it would be suicide. But I say, when the going gets tough,
Mm, Okej. Okay. Wybaczcie trochę, ale niestety nie umiem tego naprawić, że mi się pod koniec filmików dłuższych, takich jak o nim rozmawiałam, desynchronizuje głos. Ale po moich problemach z tym, żeby w ogóle tę grę <laughs> uruchomić i nagrać w jakichś normalnych e, warunkach bez migania i bez czegokolwiek było problemem, więc mam nadzieję, że to nie jest aż takie e, przeszkadzające wam. E, co do M-dysku, który nam dał Page, ja mam nadzieję, że pamiętacie, znaczy pewnie też oglądaliście to dawno, e, pamiętacie, że mm, ja już ten M-dysk miałam rozszyfrowany i to hasło i my już znaleźliśmy ten statek, ale tam brakowało, czegoś brakowało, w każdym razie nie mogliśmy jeszcze odlecieć. Ja mam wrażenie, że my tak mam za mało pereł jeszcze.
The Iris Network.